Hej, tu Karolina. Przychodzę do Was dzisiaj z filmem dotyczącym moich sposobów na naukę języków obcych. Na początek dodam tylko, że nie jestem ekspertem w tej dziedzinie i moim celem nie jest tutaj wymądrzenie się na tematy nauki języków obcych, a jedynie po prostu podzielenie się z Wami jakimiś moimi sposobami, które ja sobie wykształciłam na przestrzeni lat. Zacznijmy od tego, że sprecyzuję Wam, na jakim poziomie jest moja ym, znajomość poszczególnych języków i jak to wszystko się zaczęło. Oczywiście, jak zapewne się domyślacie, polski jest moim <laughs> językiem ojczystym, wychowałam się w tym języku i żadnego innego języka się nie uczyłam od urodzenia. Kolejnym językiem, który poznałam, był język angielski. Zaczęłam uczęszczać na lekcje w przedszkolu, <laughs> kiedy miałam pięć lat. Następnie dopiero w czwartej klasie podstawówki zapisałam się do szkoły językowej, a od gimnazjum już przestałam chodzić na dodatkowe zajęcia, bo poszłam do gimnazjum europejskiego, gdzie część przedmiotów była wykładana w języku angielskim i była to generalnie szkoła sfokusowana właśnie na naukę języków obcych. W liceum przez pierwszy rok chodziłam na kurs językowy z języka angielskiego. Na koniec pierwszej klasy liceum zdałam advansa i od tego czasu przestałam już chodzić na dodatkowe zajęcia, powiedzmy, że dokształcałam się w domu. Moim drugim językiem obcym jest język niemiecki, którego uczyłam się od pierwszej klasy gimnazjum właśnie w szkole, a potem poszłam do liceum dwujęzycznego niemieckiego i jeśli chodzi o mój poziom niemieckiego, to mam zdany z zeszłego roku certyfikat C jeden, czyli to jest taka, taki sam poziom jak advanced z angielskiego. Kolejny język to język hiszpański. Zaczęłam się go uczyć w drugiej klasie gimnazjum, również w szkole, ale były to dosłownie jakieś dwie godziny w tygodniu, więc ten poziom nie był jakiś szczególnie wysoki. A potem przez trzy lata liceum miałam raz w tygodniu jedną godzinę konwersacji z panem z Ekwadoru, który przychodził do mnie do domu i po prostu jakby sprawiał, że ten język, że nie zapominałam tego języka, ale też mój hiszpański nie był nigdy na jakimś szalonym poziomie, nie mam żadnego certyfikatu z tego języka, ale teraz na studiach wzięłam sobie kurs na poziomie bodajże B dwa, tak żeby w końcu utrwalić sobie wszystko z tego <laughs> języka i móc mieć jakieś kwalifikacje. I ostatnim językiem, którego w zasadzie nie znam, jest francuski. Moim marzeniem przez całe życie było nauczyć się francuskiego i z uwagi na pewne problemy na studiach związane z moim wzięciem niemieckiego, ale to Wam opowiem może przy jakimś filmiku dotyczących studiów, wzięłam sobie francuski od podstaw, także nie umiem <laughs> praktycznie nic, ale próbuję. Dosyć tego gadania, mogliście sobie to wszystko przewinąć, bo zakładam, że wielu z Was to zupełnie nie interesuje. Jednakże przechodzę do pierwszej zasady, pierwszego sposobu, czyli nasza ukochana systematyczność. I to niestety, stety, niestety w przypadku języków jest kluczowe. Jeżeli nie utrwalamy słownictwa, na bieżąco, systematycznie, to ono po prostu znika. Ja pamiętam, że właśnie w gimnazjum, w, w liceum chodziłam na ten kurs do Advance'a, gdzie na każdej lekcji nauczyciel odpytywał nas, a potem robił kartkówki ze wszystkich słówek, jakie poznaliśmy od początku kursu, czyli po tam czterech miesiącach kartkówka była ze wszystkiego i mógł nas zapytać ze wszystkiego. W związku z tym tych słówek było naprawdę setki, żeby nie powiedzieć tysiące. I to było lat temu trzy. Matko, jak czas szybko <laughs> leci. To było trzy lata temu i ja naprawdę pamiętam powiedzmy dziesięć procent z tych słówek, czyli analogicznie mówiąc, jeżeli nauczymy się dziesięciu słówek, to z czasem zostanie nam w głowie jedno. Jak nauczymy się tysiąca, to będziemy mogli używać stu. Także naprawdę systematyczność popłaca. Zasada numer dwa, czyli kontakt z językiem. Choćbyśmy byli naprawdę na świetnym poziomie języka, jeżeli stracimy z nim kontakt, przestaniemy ćwiczyć, to on po prostu nam powoli zaniknie, bo nie ćwiczone słówka, nie powtarzane słówka po prostu nam gdzieś wylatują z głowy. Tak jak na przykład na pewno wiele z Was miało taką sytuację, że widzicie jakieś słówko i jesteście pewni, że już je kiedyś widzieliście, jednakże nie macie zielonego pojęcia, co oznacza, bo po prostu od bardzo dawna nie mieliście z nim styczności. Takie moje sposoby na kontakt z językiem. Oczywiście super rozwiązaniem byłoby rozmawianie z jakimiś znajomymi z innych krajów. Na przykład wiele osób, które ja znam, korzystało z takiej strony Interpals i tam nawiązywało znajomości z ludźmi z całego świata właśnie po to, żeby uczyć się między innymi języków obcych, także możecie tego spróbować. Kolejna rzecz to jest oglądanie filmów czy też seriali. Na początek warto oglądać oczywiście z polskimi napisami, jeżeli to jest jakiś język, którego naprawdę nie znamy. A z czasem bardzo wygodnie jest oglądać z napisami w danym języku. Ja do tej pory oglądam bardzo często filmy po angielsku z angielskimi napisami, bo dzięki temu po prostu więcej wynosimy z tego filmu i więcej się uczymy, oswajamy się na przykład z pisownią danych wyrazów. Chociaż powiem Wam szczerze, że nawet lepszym rozwiązaniem, właśnie wpadło mi to do głowy, niż filmy, są bajki dla dzieci. Ja mam znajomą, która wychowała się, mimo że mieszkała od początku w Polsce, właśnie na niemieckich bajkach i dzięki temu jej niemiecki jest na genialnym poziomie. Zakładam, że oczywiście dzieci są bardziej chłonne językowo, ale jeżeli chcecie uczyć się podstawowych słów, to wydaje mi się, że bajki w danym języku są super rozwiązaniem. Tam często pewne słowa są wyjaśnione w sposób łopatologiczny, język, który jest tam używany, jest bardzo przystępny, bardzo prosty właśnie do zrozumienia przez dzieci, dlatego wydaje mi się, że to jest niezłe rozwiązanie i chyba sama też to zastosuję właśnie w przypadku francuskiego, w sumie hiszpańskiego też. Następne rozwiązanie, jeśli chodzi o kontakt z językiem, to YouTube. I to jest fantastyczna metoda, po prostu oglądanie filmików na YouTubie w języku, którego chcemy się, w którym chcemy się podszkolić. Ja oczywiście od bardzo dawna już oglądam filmy amerykańskie czy też brytyjskie i powiem Wam, że to naprawdę bardzo, bardzo pomaga. Szczególnie przy wyrabianiu akcentu, bo chociaż jakby nie czujemy, że się uczymy, to osłuchujemy się z danym akcentem, jest nam o wiele łatwiej potem go naśladować w posób, w sposób <laughs> bardziej naturalny niż taki ewidentnie wyuczony i sztuczny, także to jeśli chodzi o akcent też jest bardzo dobre. Ja powiem Wam, że ja parę lat temu stwierdziłam, że zacznę oglądać niemieckie youtuberki po to, żeby podszkolić niemiecki i na początku nie rozumiałam absolutnie nic, one sobie leciały w tle, ja nie miałam zielonego pojęcia, o czym mówią, a w tym momencie jestem w stanie oglądać tak samo, jak oglądam te angielskie i nawet sama nie zauważyłam momentu, kiedy to zaskoczyło, mówiąc kolokwialnie. Także no, no bardzo Wam to polecam. Teraz sobie zaczęłam oglądać francuskie youtuberki i dla mnie one mówią po chińsku, więc y, zobaczymy, jak, <laughs> jak mi to pójdzie. Zasada numer trzy to mówienie. Choćbyśmy spędzali godziny nad książkami, rozwiązywali zadania, słuchali i oglądali różne filmy, bajki, to nie nauczymy się języka, jeżeli nie będziemy powtarzać na głos, chociażby może Wam się to wydawać głupie, ale kiedy przepisujecie słówko, naprawdę warto je sobie przeczytać. Tak samo jeżeli macie jakąś czytankę, do której chcecie spra- chcecie sprawdzić sobie słówka, przeczytajcie ją sobie, bo to naprawdę sprawia, że te słowa brzmią nam potem bardziej znajomo i chociażby nawet jak w szkole musimy coś przeczytać na lekcji, to o wiele lżej nam to po prostu przychodzi, także mówcie w danym języku, nie przejmujcie się, możecie po prostu właśnie wziąć sobie jakąś pierwszą lepszą książkę, artykuł i czytać na głos, bo też ćwiczycie przy tym na przykład y, akcent. Jako czwartą poradę chciałabym Wam <laughs> przedstawić mój schemat nauki słówek, bo czasami wiadomo, jest jakaś kartkówka i dostajemy dwieście słówek do nauki i często nie wiemy, jak się po prostu za to zabrać. I ja sobie, powiedzmy, wyrobiłam swego rodzaju schemat, którego się zazwyczaj trzymam i który u mnie się sprawdza. Napisałam go <laughs> sobie, żeby nic nie przeoczyć. Przede wszystkim najpierw biorę sobie te słówka, czy to jest jakaś lista, czy to jest jakiś słowniczek, czy po prostu to jest na przykład jakiś rozdział w książce i czytam te słówka oczywiście na głos, po prostu je sobie analizuję, czytam, jeżeli one są bez tłumaczenia, oczywiście sprawdzam, ale to już zakładam, że jest oczywiste, <laughs> że nie nauczymy się słówka, nie wiedząc, co znaczy. W kolejnym ruchu, kiedy już wszystko przeczytamy, najlepiej jest pozaznaczać sobie słowa, których nie znamy, bo zawsze tak jest, że na liście słówek znajdzie się, znajdą się takie, które są nam znajome, więc ja sobie zawsze krzyżykiem zaznaczam te, na które muszę zwrócić uwagę i które potem znajdą się w mojej notatce, bo kolejny krok to jest właśnie przygotowanie notatki, notatki, na której znajdą się wszystkie słowa, których nie rozumiemy, plus te, które możliwe, że nam umkną na kartkówce, bo czasami przejeżdżamy wzrokiem po jakiejś liście i tak, o, znam to, znam to, znam, a potem, kiedy nauczyciel zada nam pytanie, nie mamy zielonego pojęcia, o które słowo mu tak naprawdę chodzi, a często nauczyciele robią tak, że nie wystarczy podać jakiegokolwiek znaczenia danego słowa, synonimu, tylko dokładnie to, które pojawiło się w książce, czy też na jakiejś kserówce. Kiedy zrobimy sobie taką notatkę, oczywiście wszystko warto przeanalizować, przeczytać i zacząć ćwiczyć. Ja zazwyczaj po prostu zaznaczam sobie jedną część kolumny i odpytuję sama siebie.
Można też po prostu sobie zrobić takie kartkówki i napisać sobie tylko te słówka polskie i sobie po prostu pisać obok słowa angielskie właśnie w ramach takiej własnej kartkówki. Również możecie sobie przepisywać je w innej kolejności, bo nasz umysł niestety działa tak, znaczy ma to też swoje plusy, ale ja po prostu mam tak, że jak zrobię sobie notatkę, zapamiętuję, w jakiej kolejności są słowa i jakby sama już wiem, które będzie następne, więc tak naprawdę nie odpytuję się ze słówek, tylko sprawdzam swoją pamięć w kolejności um, słów w liście. No dobra, nieważne. Um, kiedy już przećwiczymy te słowa, które um, napisaliśmy w notatce, odpytamy się z nich, warto jest zaznaczyć sobie te, które stanowią nam największą trudność i właśnie z nich zrobić sobie kolejną notatkę tych słów, które po prostu przychodzą nam z trudem i znowu zrobić to samo, poznaczyć sobie kolorem te najważniejsze i odpytywać się, ćwiczyć, powtarzać na głos. Tyle. I na koniec, jako ostatnia porada, trik, chciałam Wam <laughs> zaproponować takie dwa sposoby na naukę, ponieważ zdaję sobie sprawę, że je, są wśród nas osoby, które mają duży problem z nauką samemu. Jesteśmy na przykład przyzwyczajeni, że jak byliśmy mali, rodzice nas odpytywali, pomagali nam się uczyć i wiele z nas po prostu nie potrafi samemu um, sprawdzać swoją wiedzę. Nie idzie nam to. Więc ja ostatnio właśnie przez to, że może był to rok maturalny, wzniosłam się na wyżyny kreatywności, jeśli chodzi o odpytywanie się ze słówek i wymyśliłam dwa sposoby. Pierwszy z nich polega na tym, że możemy do tego użyć na przykład dyktafonu albo ja to używam fotobuta, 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 fotobufa, fotobufa w laptopie i po prostu nagrywałam sobie słówka w taki sposób, że mówiłam sobie słówka po polsku, następnie brałam oddech, mówiłam kolejne słówko, tak żeby po prostu zostawić sobie miejsce na powiedzenie prawidłowego tłumaczenia i potem włączałam sobie takie nagranie i sama siebie odpytywałam. Wydaje mi się, że to jest naprawdę fajny sposób, chociaż może to brzmieć dla Was dziwnie. Jednak zamiast zatrudniania Waszej mamy czy Waszej siostry do tego, żeby Was odpytywała, sami odpytujecie siebie i jest to jak najbardziej fair. Tak mi się wydaje. Drugim sposobem, to już może niekoniecznie chodzi o odpytywanie się, ale na pewno jest to dobry sposób na naukę, jest nagranie siebie, jak mówimy słowo po polsku, słowo w danym języku, którego akurat się uczymy i jest to właśnie forma takiego audiobooka, czyli robimy coś, powiedzmy, gotujemy, szykujemy się, czy sprzątamy i w tle leci nagranie, w którym my powtarzamy dane słowo. Oczywiście jednocześnie z nagraniem warto też mówić dane słowo na głos i wtedy nie musimy się jakoś specjalnie w to angażować, czytać, poświęcać całej swojej uwagi nauce, tylko w tle lecą te słowa i one w jakiś sposób krok po kroku nam się w głowie oswajają. Są jeszcze inne sposoby na naukę, które słyszałam, że sprawdzają się innym ludziom. Ja tego co prawda nie robiłam, ale na przykład wiele osób kupuje sobie takie Em, są przylepne kartki i zapisuję słówka, potem przylepię je gdzieś po pokoju, po ścianach, więc jeżeli Wam taka forma pasuje, możecie również, e, spróbować. Jeszcze nie poruszyłam tematu gramatyki, bo jeszcze powiedziawszy, jakoś nigdy specjalnie dużo czasu nie poświęcałam na naukę gramatyki, ale sądzę, że chyba najlepszym rozwiązaniem było po prostu przepisywanie sobie regułek, ale jeżeli uczycie się na przykład wyjątków, warto po prostu, em, skorzystać z tego schematu nauki słówek, bo w sumie tutaj wychodzi na to samo. Nie możemy zapomnieć też o skojarzeniach, jeśli chodzi o naukę języków. E, ja szczerze powiedziawszy nie mam żadnej reguły, jak wyuczyć się, e, kojarzenia wyrazów, ale naprawdę czasami tak jest, że dane słowo po prostu kojarzy Wam się z jakimś innym słowem, na przykład po polsku, albo dorabiacie sobie do tego jakąś, em, historyjkę. Nie mam w tym momencie żadnego przykładu, coś mi się przypomni, <laughs> to Wam to napiszę. E, przypomniało mi się coś głupiego z chemii, ale nie będę się tym z Wami dzielić. Em, także skojarzenia są naprawdę super i szczególnie dobrze sprawdzają się, kiedy uczymy się słów z dnia na dzień, musimy desperacko coś zapamiętać, więc wtedy sięgajmy po skojarzenia, naprawdę jest to użyteczne. To by było na tyle w kwestii moich sposobów na naukę języków obcych. Mam nadzieję, że ten film Was usatysfakcjonował, ponieważ wiem, że było bardzo wiele osób, które chciały go zobaczyć. Em, Jeżeli macie jakieś propozycje na filmy, które chcielibyście, aby pojawiły się na moim kanale, mogą być związane z nauką, mogą być związane z czymś zupełnie innym, dajcie mi koniecznie znać i nie zapomnijcie o tym, że klikając tutaj możecie subskrybować mój kanał, jeżeli go jeszcze nie subskrybujecie, i że jest szansa, że na moim kanale pojawi się vlogmas, więc jeżeli chcecie, żeby vlogmas w grudniu zawitało na mój kanał, <laughs> to nie zapomnijcie zostawić subskrypcji. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie dzisiejszego filmu. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!